Częstokroć można w, w toku zarządzania nieruchomościami, w rozmowach z różnymi osobami, które zajmują się zarządzaniem nieruchomościami, spotkać z pytaniem, czy dług e, jest przypisany do, na to osoby, która korzysta z nieruchomości, na przykład właściciela nieruchomości bądź najemcy, czy też do nieruchomości, dajmy na to lokalu. Próbując sobie e, odpowiedzieć na to pytanie, powinniśmy przede wszystkim wskazać na rudymentarny, obowiązujący od dawna podział prawa na dwie fundamentalne gałęzie, to znaczy na zobowiązania, obligacje i prawo rzeczowe. Zobowiązania, czyli obligacje, dotyczą tak zwanego stosunku prawnego, jaki nawiązuje się pomiędzy stronami tego stosunku prawnego. Dajmy na to pomiędzy najemcą a właścicielem lokalu, pomiędzy właścicielem a firmą energetyczną dostarczającym, dostarczającą do lokalu prąd. Prawo rzeczowe z kolei cechuje się tym, iż dotyczy rzeczy i obowiązuje wszystkich, czyli jak to się mówi niekiedy skutkuje wobec wszystkich erga omnes. Jeżeli chodzi o zobowiązania, o ten stosunek prawny zobowiązaniowy, to może on powstać na przykład albo w drodze umowy, tak, na przykład umowy o dostawę energii elektrycznej, lub też z mocy prawa. Dajmy na to w takiej sytuacji, jaka została określona w ustawie o własności lokali w artykule piętnastym, gdzie właściciele są obowiązani do uiszczania zaliczek na utrzymanie części wspólnej nieruchomości. Jeżeli zatem powstanie zaległość, tak, powstanie dług z tytułu nieuiszczania zaliczek, dług z tytułu nieuiszczania kwot należnych czynszu, czy też dług z tytułu niezapłaty energii za energię elektryczną dostarczaną do lokalu, to co do zasady taki dług jest przypisany do osoby, która go wygenerowała. Dajmy na to do właściciela lokalu, do najemcy, czy też osoby, która posiada do lokalu inny tytuł prawny. Pod, powiedziałem tutaj co do zasady, albowiem mogą zdarzyć się takie sytuacje, iż w toku, dajmy na to, dochodzenia tych należności wejdziemy w grunt prawa rzeczowego, dajmy na to ograniczonego prawa rzeczowego, jakim jest hipoteka. Może się to zdarzyć w takich przypadkach, kiedy nastąpi zajęcie nieruchomości w zamian za zaległości. Ale co do zasady podkreślić należy, iż długi spowodowane przez dane osoby będą wchodziły w kategorię prawa zobowiązaniowego i co do zasady są przypisane do osoby, a nie do lokalu.